Widzowie, <clears throat> dzisiaj gramy w quizy o Wojanowicach. I tak. I właśnie będziemy. Jezu, dajcie suba i łapkę w górę. Wbijamy 10 łapek w górę pod tym filmikiem. Okay. Kto mieszka na Wojanowicach końcówka roku 2020? O Jezu. To. Dobrze. Dobrze. Jaki jest najnowszy punkt na Wojanowicach? Domek na drzewie, na drzewie, na drzewie. Blok mieszkalny, kolorowy blok. Ej, czekajcie. Domek na drzewie, na drzewie, na drzewie? Ej, okej, czegoś nowego się dowiedziałem. A kto wybudował domek na drzewie, na drzewie, na drzewie, na drzewie? Tego też nie wiedziałem. Wybierz w komentarzu. No. Byłem. <laughs> Okej. W jakiej kolejności gracze dołączyli do Wojanowic? Wojan, Palinka, Team Matruner. Okej, Wojan musi być pierwszy. Ej, nie wiem. Ej, dobrze. Okej. Odrobiną hard. Jak nazywa się odcinek, w którym Wojan i Kati i Palion pokonali Herobrine? Na koniec Wojana. Na koncie Wojana. Pokonaliśmy Herobrine w Minecraft. Pokonaliśmy Herobrine z Palion, Kati i Wojan. Wygraliśmy. Ja nie mogę. Tak pokonaliście. Jezu. Czy Wojan <clears throat> obchodził z przyjaciółmi <clears throat> Sylwester na Wojanowicach? No nie. <clears throat> Nie było Paliona. Nie było Paliona, więc... Czy na Wojanowicach obchodzono Halloween? No tak. Zgadza. No tak, kiedy Wojan zaczął nagrywać Wojanowice. Ja nie wiem. Tego nie wiedziałem. Absolutnie. Czy na Wojanowicach był obchodzone święta Bożego Narodzenia? No tak. Czy istnieją Wojanowice 2.0? Nie. O Jezu! Pomyliło mi się. Zero, tak. Czy istnieją Wojanowice 3.0? Nie. Czy nie <laughs> <laughs> Czy nie wybierz złej dziury odbywało się na Wojanowicach? Tak.
O Jezu! Ale jeśli pożaw... Nie, okej, ale tak to tak. Myślałem, że o co lubisz, no to tak. Ej, przepraszam. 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 Ej. Nie. Przepraszam was, widzowie. Skasowałem. Czekajcie, jeszcze raz tam wchodzimy. O nie, będziemy musieli jeszcze raz. Dawajcie, klikamy cokolwiek. O nie, po prostu pójdźmy tam, gdzie byliśmy. Przepraszam was. O. Ej, lubisz fajną? Tak. Brakuje się odpowiedzi zaznaczamy. A nieważne. Kalambury. Odgadnij hasło. Matko, okej. To go znam. A, R, I, O. Ej, okej, to każdy wiedział. Wiedział o tym. Okej, to koniec. Ale jeszcze czekajcie. Albo nie, okej, to już koniec. To pa widzowie, dajcie suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. I dajcie oczywiście łapkę w górę. Okej, dajcie łapkę w górę. I